Siostrą, tak?
No tak, no.
Nie wiem, czy tam recepcja jest o tej porze. Albo zadzwonić może.
Trzeba, co to jest?
Co?
Nie wiem. Gdzie to się dowiedzieć?
Lepiej się dzwoni się chyba. Co, martwisz się o niego?
No tak, no bo nie wiadomo gdzie jest, nie?
Wojtula, Wojtula, co?
No. Ale mówiłam, nie wychodź, nigdzie nie wychodź.
A co, on coś majaczył wczoraj, czy co?
Tak, cały, cały dzień.
Ale jak to wyglądało?
To, to tak chodził. A wiesz, a tam tacy ludzie stoją. A wiesz, a gdzie jest Danka? A ze mną rozmawia.
Tak?
No, a ze mną rozmawia.
Czyli już takie otępienie było?
No.
Albo tu, tam jest, tam jest wejście, idź tam o. Tam na S O R.
Hmm?
Wiesz gdzie? Tam S O R jest.
No wiem, no.
Tam na S O R-ze będzie na pewno jakieś kobiety, tam, tam się pojedzie. Coś długo jej nie ma. No, coś długo jej nie ma.
No, już to sprawdzisz.
Co sprawdzić?
Bo nie zidentyfikowali. A to pan?
Czyli nie żyje, tak?
Żyje.
Żyje?
Żyje.
Co? To nie, nie nasz kolega.
Taki łysy?
To, to pani dzwoniła na policję, że to pani brat, tak?
Nie, nie.
Ale kojarzycie?
Nie.
Nie, to tu jednak nie on. Taki łysy to nie on.
A co, nie pytałaś się takiego, czy jest ten brat?
To się pytam przecież. Sprawdzali.
I co, Danka? Brat nie żyje. Co?
Tchu.
Co?
Brak mi tchu.
No niestety on nie dbał o siebie.
No nie.
O nic nie dbał. Znaleźli go podobno, miał dwadzieścia ileś stopni. Przy starej chałupie go znaleźli. Wojtka znaleźli tam, tam gdzie kurde mieszkał kiedyś, tak, tak powiedzieli ratownicy, że tam w tym mieszkaniu, co eksmisję dostali, to tam, tam go znaleźli gdzieś obok, pod klatką. No i podobno miał dwadzieścia tam ileś stopni temperaturę ciała miał. I mówią, że wymarzł, że niby zmarzł. No ale to raczej wątpię, żeby on zmarzł. To raczej jakieś wykończenie organizmu było.